We won't go until we get some. We won't go
Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd z dwóch sklepów. Najpierw będzie sklep Pepco, później będzie sklep Sinsay. I tutaj przy samym wejściu mamy kolejne produkty z tej kokardkowej kolekcji. Na górze bieżnik za dwadzieścia złotych. W kolorze takiego jasnego złota. Tu mamy złote wyszywane kokardki, też rant w kolorze złotym. I tutaj jeszcze pod spodem takie miseczki, również kształt kokardki. Miseczka kosztuje dziesięć złotych. I półka niżej. Tutaj jedyną nowością z lewej strony pojemniczek na serwetki za osiem złotych. Oczywiście wykonany jest z metalu. I jeszcze kolejna półka. I tutaj tak, najpierw mamy taki kocyk. On jest w kolorze takiej kawy z mlekiem, coś takiego. Kocyk welurowy. I kosztuje dwadzieścia pięć złotych, wymiar sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt centymetrów. I tu mamy też takie tłoczone kokardki. I jeszcze na tej samej półce mamy taką podkładkę, podkładka gumowa. Tą wcześniejszą, która tutaj była pod spodem, wcześniej Wam pokazywałam. I ta kosztuje dziesięć złotych. I tutaj poniżej to, co widzicie, już było. Tak więc przejdziemy dalej do kolejnych nowości. I następny produkt jest to taka butelka. Butelka razem z takim paskiem. Jasny kolor. Tutaj butelka z bidonem. Mamy też taki uchwyt, wewnątrz oczywiście ten pasek. I ta butelka kosztuje dwadzieścia pięć złotych, pojemność trochę więcej niż litr. I pokażę Wam kolejne produkty z alejki kuchennej, różnego rodzaju sztućce. Tutaj macie taką przebitkę na szybko. I idąc dalej, zauważyłam nowy zestaw ręczników za dyszkę, trzy sztuki. Też już mamy takie akcenty wiosenne. Do tego za piętnaście złotych rękawice, tutaj za piętnaście złotych następna, ta już za pięć złotych, jedna pojedyncza większa rękawica. I tutaj też mamy zestaw trzech ręczników za dziesięć złotych, motyw takiej papryczki. Tutaj na tym drugim ręczniku ta papryczka była taka wyszywana. I jeszcze zauważyłam zestaw takich ściereczek, pięć ściereczek za pięć złotych. Tutaj akurat tego zestawu wcześniej nie widziałam.
I jeszcze pokażę Wam ym, taką maskotkę. Tutaj na samym dole dość duży taki misiek. Też uważam, że bardzo ładnie wygląda. I jego cena to sześćdziesiąt złotych. Trudno mi powiedzieć, ile on może mieć długości tego wzrostu, ale na pewno coś powyżej metra. I teraz będzie odzieżówka. Mamy dział dla kobiet. Oczywiście to, co mijam, to już było i od razu zauważyłam tutaj w kolorze żółtym taki sweterek, ale stwierdziłam, że przejdę najpierw wzdłuż tych wieszaków, żeby jeszcze Wam tutaj pokazać, co mamy aktualnie w sklepach. Oczywiście jest bardzo dużo promocji, ale stwierdziłam, że nie będę nagrywała tych wyprzedażowych produktów, tylko i wyłącznie nowości. No i tutaj zauważyłam takie spodnie. Spodnie za pięćdziesiąt złotych. Informacja, że mogą barwić. To są spodnie takie skinny jeans, wysoki stan, kolor taki bardziej grafitowy. No i teraz wracamy do tego swetra. czterdzieści złotych, standardowa rozmiarówka. Kolor taki kanarkowy. Mam nadzieję, że jest to coś nowego, bo szczerze mówiąc nie jestem też na sto procent przekonana, bo być może wyciągają produkty, które się wcześniej nie sprzedały. Ale mam nadzieję, że jest to nowy sweter. I jeszcze Wam pokażę metkę ze składem i stuprocentowy akryl. Tutaj oczywiście te pozostałe swetry, tą bluzkę też ostatnio Wam pokazywałam. W tej alejce również niczego nowego nie zauważyłam. Tutaj to wszystko już było. No i widzicie informację o wyprzedażach. I jeszcze przeszłam na dział z piżamami. Tutaj podobnie niczego nowego nie było, dlatego teraz przejdziemy do drugiego sklepu, do sklepu Sinsay. W tym sklepie również mamy bardzo dużo wyprzedaży. Od razu jak weszłam, zobaczyłam takie puste wieszaki i byłam w pierwszym momencie zdziwiona, co tu się w ogóle dzieje. Przeszłam przez cały sklep, tak naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent są to produkty na wyprzedaży. Tak więc tu na dole niczego nowego nie znalazłam, poszłam na górę. Tutaj mamy torebki i zauważyłam pierwszą nowość. Torebka za prawie pięćdziesiąt złotych. Wewnątrz mamy długi pasek. Tutaj taka dekoracja, dwa kwiatuszki. Topka, torebka wykonana z materiału, boczna kieszeń zamykana na suwak. Taki średni rozmiar. I tutaj pokażę Wam przykładową cenę, trzydzieści złotych. To już jest cena po wyprzedaży, średniej wielkości torebka. I tutaj przechodząc z boku zauważyłam nowy model torebki.
Najpierw ta w kolorze takim czarnym. Do tego mamy mały taki łańcuszek w kolorze srebrnym. Bardzo sztywna torebka, coś, ale taki większy portfel bym powiedziała. I tutaj cena trzydzieści złotych. I tam dalej mamy ten sam model torebki, tylko już kolor czerwony. Taka pseudoskóra lakierowana. Widzicie, jak ona wygląda. I tutaj też mam oczywiście tą samą cenę, czyli te trzydzieści złotych. Torebka taka bardziej do ręki. I dalej przeszłam na piżamy i pokażę Wam pierwszy zestaw. Zestaw za prawie osiemdziesiąt złotych. Niestety materiał jest to poliester. Taka koszulka, do tego spodnie, szeroka nogawka. Oczywiście też bardzo dużo produktów jest na wyprzedaży. To akurat był duży sklep, tak więc wiele było tych produktów. Domyślam się, że w większości u Was w sklepach no, będą po prostu braki. I obok mamy kolejny zestaw piżamowy. Tu już mamy stuprocentową bawełnę, bardzo ładna grafika, taki jelonek. I tutaj też zaraz Wam pokażę cenę za ten zestaw. I mamy prawie pięćdziesiąt złotych. Jeszcze Wam tutaj pokażę rozmiarówkę od X S do X L. I kolejny zestaw piżamowy. Tutaj bluzka, do tego spodnie z długim, z długimi nogawkami od X S do X L za pięćdziesiąt złotych. Też mamy zestaw wykonany ze stuprocentowej bawełny. Tak prezentują się te spodnie. I na sam koniec jeszcze pokażę Wam taki zestaw już po wyprzedaży. Bardzo ładna grafika. To mamy Alicję w Krainie Czarów. I tutaj ten zestaw już ma niższą cenę. To chyba była przecena o pięćdziesiąt procent. Tak, tu mamy prawie trzydzieści złotych, przecena z sześćdziesięciu złotych i jeszcze rozmiarówka. I to by było na tyle w tym przeglądzie, tak więc dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne. Pa, pa!